Witajcie w kolejnym filmiku. Zapraszam Was znowu na makijaż. Tym razem będzie to kolejny smoky wykonany paletką taką podwójną z Miss Sporty. Ona jest taka malutka, ma tylko dwa cienie. Jeden jest w odcieniu, w odcieniu żółtym, drugi to jest taki mm, ciężki do określenia, ponieważ ni to zieleń, ni to brąz. Także zaraz sobie zobaczycie, jak to wszystko wygląda na zbliżeniach. Mamy podkreśloną głównie górną powiekę, na dole mamy tylko właśnie zaznaczoną cieniem oraz wytuszowaną tuszem. Także jeśli chcecie zobaczyć, jak wykonać ten makijaż, który jest bardzo prosty, zapraszam Was dalej.
Zaczynam oczywiście od nałożenia na powieki bazy, jest to baza pod cień Singlota, a następnie zabieram się za tą podwójną małą paletkę i tym pierwszym żółtym cieniem malujemy górną ruchomą powiekę i malujemy ją mniej więcej od środka tak do trzy czwarte, trzy czwarte całej jej długości. To jest bardzo piękny, taki iskrzący się kolor. Na filmiku tego nie widać, ale w rzeczywistości jest naprawdę genialny. Teraz drugim cieniem z tej samej paletki malujemy zewnętrzny kącik. I ja sobie go delikatnie wyciągam poza jakby ruchomą część oka i dzięki temu nadam oku taki ładny, migdałowy kształt. Następnie czarnym cieniem z paletki Sleek, ale to może być obojętnie jaka paletka oczywiście, żeby tylko cień był czarny i matowy. Zaznaczam jeszcze bardziej ten zewnętrzny kącik oka. Rysuję coś na, na kształt kreski, którą potem rozmarzę, po to, aby to oko nabrało takiej lekkości i aby wszystko było ładnie ze sobą zblendowane. Widzicie, teraz również wyciągam to wszystko na ruchomą część, na nieruchomą część oka i oczywiście tym samym pędzelkiem, którym malowałam wcześniej, tym ciemniejszym cieniem wszystko blenduję. No i teraz oczywiście dokładamy, rozmazujemy, dokładamy, rozmazujemy już wedle Waszego życzenia, jak to ma być po prostu wszystko intensywne. Teraz ruszamy do paletki ze Sleeka i wszystko blendujemy tak, aby zatrzeć granice. Przeciągam ten cień właśnie na całą jakby powiekę. Teraz czas na dół i powtarzamy te same ruchy, które były, czyli te same kroki, które były wcześniej, czyli tym ciemnym cieniem z paletki Miss Sporty maluję zewnętrzny kącik, a jasnym cieniem będę malowała kącik wewnętrzny. Widzicie, teraz to właśnie robię.
Wszystko od dołu oczywiście rozcieramy, blendujemy, tak żeby nie było granic. Pamiętajmy o tym, bo to jest bardzo ważne. Następnie czas na kreskę. Ja wybieram eyeliner z firmy Pierre René, to jest eyeliner żelowy. Teraz troszkę przyspieszę to wszystko, żeby nie trwało za długo. I maluję ją na całej długości powieki. Następnie biorę taką mm, paletkę, to jest może bronzer, o widzicie bronzer, y, w kształcie właśnie paletki i y, wewnętrzną, wewnętrzny kącik oka zaznaczam sobie tym białym, bardzo perłowym i iskrzącym cieniem. Teraz dwa tusze, pierwszy to jest Bourjois, drugi to jest oczywiście Lovely i teraz tym Lovely maluję górne rzęsy, dolne będę malowała tym drugim tuszem, ponieważ ma lepszą szczoteczkę i jak widzicie ładnie rozdziela i ładnie wytuszuje nam nawet te najmniejsze włoski. Sztuczne rzęsy i ja y, przyklejam połówkę, jest to połówka y, obcię-, obciętych rzęs, które były w całości. Teraz jako korektora y, do zakrycia właśnie sińców pod oczami użyję sobie takiego podkładu z Maybelline. No i bronzer oczywiście Honolulu W siedem i konturujemy sobie lekko twarz. Czas na usta i ja używam do tego nowej szminki, którą zakupiłam sobie ostatnio. I jest to Eveline. To jest taki bardzo, bardzo jasny róż. I ja sobie go troszkę y, przyciemnię takim y, właśnie pomadką z firmy Rimmel. I jestem dość opalona teraz, dlatego po prostu ten róż z Eveline jest dla mnie za jasny. I tak prezentuje się całość makijażu. Zapraszam Was serdecznie na bloga, Facebooka oraz na Instagram oraz na kciuki w górę oraz subskrypcję mojego kanału. Do zobaczenia!